Co znaczy, by nienawidzić tego świata? Posłuchajmy Ewagriusza. A jeśli nasz Bóg jest miłością, jak jest napisane, chodzi o pierwszy list Jana, drugi rozdział, piętnasty werset, to miłość do tego złego świata jest wrogością wobec tej świętej miłości. Nie można zatem osiągnąć miłości, jeśli nie będziemy nienawidzić świata, ani nienawidzić świata, jeśli nie odrzucimy namiętności, z jakich składa się nasz stary człowiek, który ulega zepsuciu na skutek zwodniczych żądz. To nie jest tylko takie przeciwstawienie miłości do świata i miłości świętej, która domaga się wrogości wobec świata, bo inaczej nie osiągniemy tej świętej miłości, tak jak pisze Ewagriusz. Nie można osiągnąć miłości, jeśli nie będziemy nienawidzić świata. W ogóle myślę, w naszej kulturze bardzo nie lubimy tego słowa nienawidzić i unikamy jak możemy, ale to nie chodzi o słowa, tylko o tym, co, o to, co z nich wynika. I potem on dodaje, nie można nienawidzić świata, jeżeli się nie odrzuci namiętności, które no, karmią się tymi żądzami, o których wcześniej też już sobie mówiliśmy wiele razy. I jeżeli ja nie znienawidzę tego świata w tym rozumieniu Ewangelii, w tym rozumieniu y, choćby świętego Jana, czy świętego Pawła, czy mnichów Ewagriusza i innych, jeżeli nie pójdziemy tą y, drogą nienawiści do świata, w tym najlepszym tego słowa znaczeniu, żeby było jasne, to te żądze nam nie pozwolą osiągnąć miłości Boga, tej świętej miłości. Czy my potrafimy za tym pójść do końca? Czy my potrafimy zaufać tej myśli? Nie jest to proste, nie jest to może nawet dla człowieka możliwe, ale warto prosić o tę łaskę. Sam Bóg pragnie nam udzielić tej miłości, więc pozwólmy Mu się w tym poszukiwaniu, dążeniu do miłości poprowadzić.